Zadanie 29. Liczba naturalna a przy dzieleniu przez 7 daje resztę 2. Wykaż, że reszta z dzielenia liczby 2a kwadrat przez 7 jest równa 1. No dobra, mamy to. Jak szło z tym dzieleniem? Weźmy sobie jakiś przykład. Weźmy 28. 28. Podzielmy przez co, co ono się nie dzieli, czyli załóżmy przez 9. O. To będzie 9 razy 3 to jest 27, czyli zrobimy, że to jest wynik 3 i reszty 1. Wiecie, o co chodzi? Z tego wynika, że 9 razy 3 to jest 27, a my mamy mieć 28, czy jeszcze plus reszta, jest równa 28. I to jest cały system tutaj, który trzeba rozumieć, bo na pewno to rozumiecie, to było <laughs> w szkole podstawowej. Więc ważne, żeby sobie ten system właśnie rozpisać. Dobra, co my tu mamy? A my mamy tak, liczba naturalna a przy dzieleniu przez 7 daje jakąś liczbę i resztę 2. I w takim razie nasze a, tak, nasza 28 tu była tym naszym a, to będzie co? 7x plus 2. A my mamy wykazać, że reszta z dzielenia liczby 2a kwadrat jest przez 7, jest coś tam równe. No dobra, no to co? 2a kwadrat. Zacznę tutaj od lewej, zmienię kolor. 2a kwadrat w takim razie, no to co? 2 i a. 7x plus 2 kwadrat. No to dwójeczka zostaje. Potęgujemy 49x kwadrat. 7 razy 2, 14 razy 2, 28. I plus 4. Hop. I teraz tak, no mamy tą dwójkę, ja to wymnożę w sposób specyficzny. 2 razy 49. Po prostu napiszę, ale nie zrobię. Dodać 2 razy 28. No i tu już tyle umiem. To będzie 8. Wiecie, o co chodzi. Dobra, ale my mamy wykazać, że przez 7 reszta jest równa 1. Przez 7 nas interesuje to, żeby wyciągnąć siódemkę przed nawias. Żeby był zapis 7 razy coś plus coś. Czyli tutaj z pierwszego wyrazu widać, że łatwo będzie wyciągnąć tą siódemkę i zostanie nam na pewno 2, bo to jest 2 razy 49, no to 2 razy 7 x kwadrat plus z 28 też łatwo wyciągniemy przecież siódemkę i to będzie 4, czyli będzie 2 razy 4x. No i tutaj już nie wyciągniemy tak łatwo siódemki, ale wyciągniemy, wpiszemy po prostu, o, wpiszemy 1, zamknę nawias i dodam 1. I zobaczcie, jakbym wymnażał to tu, to mam to. A jakbym wymnażał to tu, to mam to. Jak wymnożę to tu, to mam 7, ale już będę poza nawiasem, więc jak dodam jedynkę, to będę miał 8. W takim razie naszym x-em z tego jest ten piękny nawias, ja tu jeszcze przepiszę, żeby było jasne dla Was. 14x kwadrat plus 8x plus 1 plus 1. I to jest reszta z dzielenia tego kwadratu tutaj <laughs> przez 7.